Tom Cruise nie przybyl na koronację Karola gwiazdor Top Gun przeprasza monarchę. Mozliwosc uczestniczenia w tak niecodziennym wydarzeniu, jakim byla koronacja Karola trzeciego to bez wątpienia niezwykłe wyróżnienie. Tym bardziej spore poruszenie wywolala decyzja Toma Cruise'a, który w ostatniej chwili zrezygnował z udziału w ceremonii. A przecież lista gości, którzy otrzymali zaproszenie na majowa uroczystość byla naprawdę imponująca. Choć wśród przybylych na wyspy dominowali politycy, arystokraci i przedstawiciele zagranicznych monarchii. Znalazło się także miejsce dla gwiazd show biznesu. Jak informowali już kilka miesięcy temu, oficjalne zaproszenie otrzymał także gwiazdor serii Mission Impossible. Wszystko wskazywało, że hollywoodzki gwiazdor jest bardzo wdzięczny królowi, a sam gest uznał za ogromne wyróżnienie. To niezwykle prestiżowe wydarzenie, a Tom jest prawdziwym royalista. W dodatku jest teraz blisko z księciem Williamem i księżną Kate. Tom powiedział producentom, aby zamknęli produkcję Mission Impossible w weekend koronacyjny. Aby upewnić się, że będzie mógł wziąć w niej udział, czytamy w dzienniku The Sun. Ku zdziwieniu wszystkich wielbicieli aktor zrezygnował jednak z uczestniczenia w koronacji. Zamiast tego nagrał dla monarchy specjalny filmu, który można obejrzeć na twitterowym profilu artysty. Krótkie wideo swoja stylistyka nawiązuje do jednej z najsłynniejszych serii filmów z Tomem Cruise'em Top Gun. W pewnym momencie hollywoodzki gwiazdor w kilku słowach zwraca się bezpośrednio do nowego władcy Zjednoczonego Królestwa. Wasza wysokość może być moim skrzydłowym w każdej chwili słyszymy z szybującego samolotu. Co przeszkodziło Tomowi Cruise'owi w przybyciu do opactwa westminsterskiego? Czyżby tak pochłonęła go praca przy zdjęciach do nowego filmu? Zagraniczne media donosza, że zamiast tego Cruise wybrał się na wyścigi Formuły jeden. Nie od dziś wiadomo, że aktor utrzymuje bliskie relacje z Williamem i Kate. Jakiś czas temu magazyn The Sun poinformował, że Cruise oraz księża i księżna Walii mocno się ze sobą zżyli. Księżeca para została nawet zaproszona na ekskluzywny pokaz nominowanego do Oscara filmu Cruise'a Top Gun, Maverick.